Takiej gorącej zasmażki. Takie porządne flaki, ale inne w smaku niż te tradycyjne. Takie ostrzejsze, na rosole. Gęste, mięsne. Gorąco polecam. Użyję dzisiaj takie prasowane, widzicie? Inne niż zawsze. Na pewno też będą bardzo smaczne. Tych flaków jest dziewięćset gram. Takie flaczki będą smakowały wyśmienicie. Także zalewamy wodą, przegotujemy pięć minut i pokażę Wam, co dalej. Już taką ilością wody wystarczy je zalać. Muszę je obgotować i tą wodę po prostu wylać. Leciutko, zobaczcie, obgotowane tylko. Wylewam, odcedzam i zalewam właściwą wodą. Czyli tą brudną wodę po prostu wylewam. No i gdzie przepłukane, obgotowane leciutko, także nie ma tego nieprzyjemnego zapachu. Zalewam wodą. Do naszych flaczków, zobaczcie, dokładam dwie takie bardzo duże nogi. I to będą flaczki takie bardzo mięsne na drobiowym wywarze, na takim rosole. Także więcej będzie tego mięska, będzie taki bardzo treściwy wywar, treściwa zupa, treściwe flaczki. Cebulkę pokroję w kosteczkę, bo do naszych flaczków potrzebujemy cebuli. Na rozgrzaną patelnię dajemy masełko. I przysmażamy naszą cebulkę pokrojoną. Naszych flaczków dokładam, zobaczcie, trzy takie marcheweczki.
I wszystko razem przysmażam. Taka smażona marchewka z cebulką na masełku odda cały aromat tej naszej zupie. Nasze flaczki, zobaczcie, nie mogą obyć się bez czosnku. A więc trzy cztery ząbki czosnku wylądują u nas w naszej marchewce i zupie. Cztery ząbki czosnku pokrojonego w paseczki, plasterki drobne. Bulki. Zobaczcie, gdy nam się już zaczęło to wszystko gotować, dokładam parę ziaren ziela angielskiego, dosłownie osiem, sześć, osiem sztuk. Liść laurowy, cztery, pięć listków i porę. Ja mam takie zielone liście, więc taką porę dołożę. Jak trochę się pogotuje, po pół godziny całą tą porę wyciągniemy. Lekko przysmażone nasze warzywa. Zobaczcie, dokładamy wszystko razem do naszego rosołu, do naszych flaczków. I tak muszą się pogotować, aż udka, mięsko i flaczki będą miękkie, czyli około pół godziny, czterdzieści minut. I do tego łyżka soli. Zawsze później możecie sobie dosolić do smaku. Ja na początek daję łyżkę soli kamiennej. I jeszcze dokładam łyżkę wegety. Nasza jest taka bardziej suszone warzywa, mniej chemii. Także czytajcie skład na opakowaniu, bo wegety czy jakieś przyprawki są niezbyt zdrowe, ale ta praktycznie nie ma żadnych dodatków chemicznych. I tak będę gotował z pół godziny, czterdzieści minut, aż mięsko będzie miękkie na wolnym ogniu. Porę wyciągamy, żeby nam się nie rozgotowała. Łódkę już wyciągamy. Zobaczcie, bo już są miękkie. Nie chcemy ich rozgotować. Zobaczcie, jak wygląda już nasza zupka. Już niedługo będzie gotowa. Tylko dołożymy ostatnie nasze przyprawy. Rozpuszczam. Zobaczcie, masełko.
Możecie użyć oleju, ja używam masła. Zawsze jest troszeczkę zdrowsze. Ja używam papryki ostrej, mielonej i dam tutaj łyżeczkę. I taką łyżeczkę ostrej papryki zasmażę. Zobaczcie, taką papryczkę zasmażymy. Hmm. Zobaczcie, co się z nią tutaj dzieje. Teraz wydobywa się cały zapach z tej papryki. Dokładam łyżkę mąki, żeby ta zupa nam się fajnie zgęstniała i była taka konsystencja bardziej gęściejsza. Będzie nasza zasmażka do naszych flaczków. Zobaczcie. Hmm, pięknie już pachnie. Zobaczcie, gałka. Gałka muszkatołowa. Dam płaską łyżeczkę. To jest bardzo mocna przyprawa. Nie można z nią przesadzić. Taką, zobaczcie, gęstą pastę. Tą zasmażoną. Dokładam do zupy. Mm, zapach obłędny się unosi. Zobaczcie resztę takiej gorącej zasmażki. Nic nie może się zmarnować. Całą patelnię czyścimy. Zobaczcie, jak to pięknie jeszcze zgęstniało. I wlewamy. Zobaczcie, ja mam tutaj jeszcze imbir. Imbir będzie idealnie smakował w naszych flaczkach. Czyli z tego niedużo, bo to jest mocna przyprawa. Możecie przyprawić, zobaczcie, pieprzem czarnym. Jak lubicie troszeczkę ostrzejszy, czyli dosłownie na czubku łyżeczki. Majeranek. Bez majeranku flaczki słabo będą smakowały. Daję taką sowitą garść i rozcieram, żeby wydobyć więcej aromatu i smaku. I ostatni tutaj składnik. Zobaczcie, ile tutaj jest tego mięsa obranego z udek kurczaka. Ja miałem takie bardzo dwa, bardzo duże udka i to ląduje do naszej zupy.
Możecie dać wołowinę, możecie dać wieprzowinę, możecie dać drób. Ja daję zawsze drobiowe, bo nam tak smakuje. Fajne paseczki wychodzą. I zobaczcie, jaka jest konsystencja tej zupy. No, smak, aromat. Mm. Rewelacja. Jeszcze nie jadłem tej zupy teraz, ale często gęsto ją robimy, także znam ten smak, jak ona smakuje. Ja dołożyłem tu jeszcze łyżkę mąki, bo dla mnie była troszeczkę za rzadka. Żeby mieć taką konsystencję, zobaczcie, to musicie dać dwie czubate łyżki mąki. Gotuję jeszcze minutę, dwie, żeby się tylko zagotowała i zgęstniała leciutko jeszcze. I zobaczcie, jak ona wygląda. Ile tu jest mięsa. No naprawdę bardzo, bardzo porządna zupa. Bardzo porządne flaczki. Takie inne, wyjątkowe w smaku. Także gorąco polecam. I zaraz będziemy nakładali i próbowali. Takie flaczki, zobaczcie, po półtora godziny są gotowe. Praktycznie mało co roboty. Trochę trzeba się przyłożyć. W smaku no idealne, takie ostrzejsze, bardzo mięsne. Gorąco, gorąco polecam ten przepis, bo to jedne z najlepszych flaków, jakie robimy. Inne, na rosole. Nie takie zwykłe, takie ostrzejsze, przepyszne i przede wszystkim mięsne. Do zobaczenia. Cześć.